Cześć, witam Was serdecznie w Zwinnym Warsztacie. Dzisiejszy temat, jaki chcemy omówić, to łączenie Scruma z Kanbanem, a dokładniej od czego można zacząć. Ja nazywam się Marzena Zaziąb i dzisiaj w studio mam trenerkę ProKanbanu Agnieszkę Cieślawską. Aga, przedstaw się proszę.
Cześć. Postaram się przedstawiać krótko, bo ja mam tendencję do mówienia bardzo dużo, a jeszcze Marzena mi dała dziś limit paru minut tylko w ogóle na wypowiedzi, więc ćwiczymy już drugą godzinę. Jestem Head of Agile w Wolcie, to jest taki startup. Przeszłam przez duże firmy, byłam product ownerem, project managerem, ale Agile tak naprawdę skradł moje serce, więc wykorzystuję w swojej codziennej pracy wszystko, co jest związane ze Scrumem, z Kanbanem, z Extreme Programmingiem, z tym, co wiem o zespołach i te wszystkie rzeczy totalnie na co dzień próbuję wykorzystywać w tym, żebyśmy dostarczali wartość i żeby zespoły sobie też fantastycznie radziły. I to chyba tyle. Przejdźmy do mięsa, bo to najbardziej mnie interesuje.
Dobrze, no to y, ja wyświetlam temat. To jest temat, który dostałam, właściwie pytanie, problem podczas mojego uczestniczenia w meetupie, w Product Vision. Faktycznie bardzo sporo osób pytało o tym, od czego zacząć. No i tak, dużo się mówi o łączeniu Scruma z Kanbanem. Jak to widzisz, od czego można zacząć? I Beata, dzięki bardzo za pytanie. To, co ważne, pamiętajcie, że jeżeli też macie jakieś pytanie, problem i chcecie, żeby dwie osoby pomyślały, pozmurzały się trochę nad tym pytaniem, no to oczywiście dawajcie znać. Natomiast tak, dzisiaj bierzemy ten temat. W planie jest, że chcemy w dziesięć minut omówić, wymienić nasze perspektywy, z czym my zaczynamy, co widzimy, że działa. I zobaczymy, <laughs> czy nam się uda, bo z tą dynamiką może być trudno. Natomiast faktycznie chcę, żeby te, te odcinki były fajne, skondensowane, żebyście mieli pierwszą inspirację, więc czas start i lecimy z dziesięcioma minutami. To może ja zacznę. <laughs> Mogę, mogę poczynić honory. No dobrze, więc jakby rzeczą, ponieważ ja bardzo często właśnie pracuję z zespołami, które uważają, że pracują w Scrumie, nie będę w to wchodzić głębiej, natomiast to, od czego ja zaczynam i to, co jest dla mnie najważniejsze, jeżeli chodzi o wdrożenie Kanbanu, to jest spojrzenie na to, w jaki sposób pracuję trochę z innej perspektywy.
Czym jest Kanban? To Kanban jest strategią na to, żeby dostarczać potencjalną wartość do klienta przez optymalizowanie przepływu pracy. Czyli to jest perspektywa, która skupia się na tym, w jaki sposób my możemy balansować nasz proces, co możemy tam zrobić, jak możemy działać, żeby usprawnić efektywność tego procesu, żeby usprawnić jego przewidywalność oraz wydajność. I to jest dla mnie takie clue w ogóle po co. Z drugiej strony, jeszcze jak sobie myślę, zespół scrumowy i Kanban, to moje pierwsze pytanie jest zawsze, no ale po co? Więc z mojej perspektywy, jeżeli ja wchodzę do zespołu i widzę, że zespół jest przeładowany, wszyscy siedzą, robią, ale nie widać efektów. Jeżeli wchodzę i widzę, że nie wiadomo, w jakim stanie jest praca i de facto to, co mamy nawet, bo często pracujemy w Jirze, to w żaden sposób nam nic nie pokazuje, to dla mnie to też jest mocna informacja, że coś tutaj nie działa. I warto popatrzeć sobie, co mo- może nam Kanban zaoferować. Ale też jeżeli mamy właśnie za dużo priorytetów, czujemy, że mamy chaos, no właśnie zespół czuje się przeciążony. To są te takie aspekty, w których ja faktycznie wtedy przychodzę i próbuję wyciągnąć różne narzędzia i praktyki z Kanbanu, żeby w coś ciekawego włożyć i też zacząć inaczej pracować z zespołem.
No albo po prostu nie wiadomo czasami, o co chodzi i takie mam takie wrażenie, coś jest nie tak, ale nie wiem co i nie umiem tego nazwać. I ja wtedy robię krok wstecz, czyli patrzę, dobra, co my tam wiemy tak w ogóle o tym zespole, co tam się dzieje. Więc zaczynamy sobie nazywać, co oni robią, czym się zajmują, patrzymy na, na to, co jest dla nich wartością, a potem to, co dla mnie jest totalnie zawsze ciekawym doświadczeniem, to siadamy i rozpisujemy sobie, jak wygląda nasza praca, tak krok po kroku. Oj, Marzena chce mi już uciec, ale to nic, Marzena, poczekaj, będziemy, wizualizujemy.
Jest za to czekać.
Po kroku, co się dzieje z pracą zespołu i sobie rysujemy.
Super.
I teraz nie patrzymy na to, co już mamy, tylko rysujemy gdzieś obok na tablicy, na Miro, na muralu, na karteczkach, zależy gdzie się spotykamy i mówimy sobie, co my wiemy o naszej pracy, jakie kroki musimy, jakie kroki musimy przejść. Ustalamy sobie, kiedy jest ten początek, ustalamy sobie, kiedy jest ten koniec, po to, żeby uspójnić wiedzę i rozumienie w zespole. Okazuje się, że to nie jest wcale oczywiste, co robimy i kiedy jest początek, kiedy koniec. I teraz ten koniec jest kluczowy, chociażby ze względu na pracę z osobami spoza zespołu, z naszymi klientami, bo ten koniec może być bardzo różnie rozumiany. No to czasem jest, że coś jest gotowe do wdrożenia, ale od tego momentu gotowe do wdrożenia jeszcze czekamy, a czasem już jest faktycznie na produkcji.
I, i te rzeczy są super istotne. I teraz jak już mamy wizualizację i mamy taki pełne zrozumienie w zespole i wszyscy wiedzą, już nie muszą ze sobą się komunikować, bo oni mają wspaniale prze-, przerobioną Jirę, Azure DevOps, na czymkolwiek pracujemy i to już jest, pokazuje naszą codzienność, to tam sobie myślimy, patrzę na tą tablicę i patrzę, a tam jest pięćdziesiąt różnych zadań. No i teraz co zrobić z tą pięćdziesiątką zadań? No można wykorzystać takie narzędzie jak limitowanie pracy w toku. A po co? Po to, żeby sobie obejrzeć, że mam mniej tych zadań, jakich mogę mieć mniej, to będzie, to będzie mi łatwiej śledzić pracę. No a teraz jak to ograniczyć? No i tutaj poglądy i specjaliści mają różne wizje i różne po-, pomysły. Ja powiem, jak robiłam, może niekoniecznie poprawnie, ale robiłam tak, że ustaliliśmy sobie najważniejsze rzeczy i te najważniejsze rzeczy zostały na tablicy, resztę po-, musiały na nas poczekać. I w ten sposób robiliśmy pierwsze limitowanie pracy w toku. I to nam totalnie pomogło w tym, żeby zobaczyć, jakie rzeczy są i ile one nam, i ile one wiszą na tablicy. Więc to jest taki pierwszy krok, który dla mnie był totalnie rewolucyjny i pomaga w tym takim codziennym oglądaniu tablicy, bo zwłaszcza jak jesteśmy w Scrumie, no to widzimy się na daily, takie są wydarzenia, tak, o poranku, one są po to, żeby zaplanować, co będziemy robić przez dwadzieścia cztery godziny i tam oglądaliśmy, dobra, wiemy, że mam kilka zadań, nie kilkadziesiąt, nie pięćdziesiąt, tylko już mam na przykład dziesięć, łatwiej mi zobaczyć, co się dzieje. Więc to myślę, że z takich rzeczy, które się dzieją, to jest ta wizualizacja, czyli nazwanie sobie jeszcze raz krok po kroku, co robimy, pokazanie, odzwierciedlenie tego na tablicy, której używamy na co dzień i zrobienie limitów pracy w toku. Może być na jednej kolumnie, może być na całą tablicę, ważne, żeby one były dla nas potrzebne. Uwaga, to nie jest raz na, raz na jeden czas, na zawsze, możemy to dostosowywać. Szok, ale tak. Marzena, ty na pewno chciałabyś coś tam dodać, bo widzę, że się wyrywasz.
To y, ja właśnie mam taką myśl, no nie, że jeszcze, że my tutaj mówimy już, no nie, wchodzimy sobie w konkretne narzędzia.
No.
I jeszcze jedną rzecz, którą chciałam podkreślić, po co my to właściwie robimy, bo tak naprawdę no, mantrą w Kanbanie jest stop starting, start finishing. I w momencie, jeżeli my zaczynamy sobie pracować z tym flow, stosujemy wizualizację, limity, to ta praca zaczyna iść. Jesteśmy w stanie w realnym, w realnym czasie i też w takim, który potem już z czasem, jak będziemy pracować sobie nad stabilnością tego systemu, przewidywać, kiedy faktycznie te zadania będą kończone. A każde z tych jednych zadań to tak naprawdę my tutaj rozumiemy zadanie, które niesie jakąś wartość. A jeżeli to zadanie niesie jakąś wartość i my to optymalizujemy wokół tego czasu, żeby to jak najszybciej dostarczyć, no to tak naprawdę chcemy skrócić czas dostarczenia, żeby zweryfikować, czy to, nad czym my pracujemy, faktycznie będzie miało potem tą wartość, jaką zakładaliśmy dla naszego klienta. Czyli im szybciej faktycznie dostarczamy coś na rynek, sprawdzamy, weryfikujemy, tym szybciej wiemy, czy idziemy w dobrym, w dobrym kierunku. I tutaj Aga już też zaczęła mówić na przykład takim daily. I coś, co też bardzo fajnie się sprawdza w zespołach, to jest Work Item Age. I Work Item Age to jest informacja o tym, ile nam zajmuje zadanie od momentu, jak je rozpoczęliśmy. W zależności od tego, jak sobie zdefiniujemy już ten start, ale zakładając, że powiedzmy jest to początek procesu deweloperskiego, no to wtedy mamy informację o tym, od kiedy zaczęliśmy, jak długo coś już siedzi u nas na tablicy i jest w trakcie pracy. I na takim daily, zamiast tylko i wyłącznie czasem przechodzić przez statusy, warto zwrócić uwagę na to, jak długo dane zadanie już jest na tej tablicy, czyli jak długo, jaki ma ten czas work item age. I wtedy na przykład może się okazać, że okej, tutaj sobie bierzemy jakieś nowe rzeczy, cieszymy się, bo fajnie nam idą, ale na przykład są takie, wiecie, śmierdzące tam jakieś zadania, które siedzą już, <laughs> tak, które siedzą właśnie po kilka, <laughs> śmierdzący staruszek, no nie wiem, <laughs> które, które siedzą już po kilka dobrych tygodni i po prostu nikt tego nie chce dotykać, albo są blokery i też ich nie dotykamy, no są i właściwie po co, po co mamy je tykać, mają już załóżmy informację o tym, że są blokerami, więc nie muszę z, z tym nic robić.
Takie staruszki.
I przez patrzenie na to, jak długo coś mamy na tablicy, to tak naprawdę działamy nad tym procesem, żeby jak najszybciej dostarczać, żeby aktywnie działać z tymi zadaniami. I to też jest taka fajna metryka czy praktyka, która świetnie poprawia proces w zespole.
No to, to jest tak, że jak mamy, mamy tablicę, która jest już ładna i ją rozumiemy, jak mamy ograniczoną liczbę zadań, nad którymi pracujemy w ciągu danego dnia i widzimy, mamy widoczność na to, co się dzieje, to potem tak, łatwo nam znaleźć te, które są tam za długo rzeczy i łatwo nam znaleźć te zablokowane, bo jak będziemy mieli pięćdziesiąt zadań na tablicy, nie znajdziemy ich. I teraz to, to, czego, to, to co, od czego zaczęłaś, Marzena, nie? Że mamy, że Kanban jest o przepływie To jeżeli on jest o przepływie, no to tam ta praca ma płynąć, a nie tam leży jakieś zadanko, ono się tam starzeje w kącie gdzieś tam na czterdziestym dziewiątym miejscu w kolejce i my go nie widzimy. I tak samo jak mamy zablokowane, to też to jest praca i wysiłek całego zespołu, żeby to zadanie zamknąć, zobaczyć, co z nim się dzieje. Jest taka jeszcze rzecz, o której pewnie nie wiemy albo nie zdajemy sobie sprawy, bardzo prosta, jak jest zadanie zablokowane, trzeba się zastanowić, co można z nim zrobić. Uwaga, nie musi być zablokowane w nieskończoność, może trzeba je podzielić, a może się zastanowić, że już w ogóle nie daje wartości i nie chcemy go robić. Nie? I to, to są takie kawałki, o których my czasami nie mamy na nie widoczności i o nich nie myślimy w ogóle w naszej codziennej pracy. To, co daje Kanban z mojej perspektywy, czyli ta taka kolejna warstwa, wymiar taki wyższy na, na to, co się dzieje w Scrumie, to jest to, że my jesteśmy w stanie sobie szybciej zadać pytania, co, co robić. Nie? I, i to jest ten element, który, który nam trochę umyka czasami przy Scrumie. Przy Scrumie mamy moment końcowy, czyli patrzymy na zamknięcie sprintu, poszło, nie poszło, bijemy sobie brawo, fajny burnout, wszystko cudownie zamknięte, a tak naprawdę to chodzi o tą codzienność, która się dzieje. U mnie dzwony w kościele biją, <laughs> mam nadzieję, że nie słychać, <laughs> ale bo to ważna rzecz, to dlatego, wiecie, to naprawdę, to tylko dlatego.
Cały czas. Słuchaj, mamy już generalnie, y, jesteśmy powyżej dziesięciu minut, więc ja bym zasugerowała, że okej, taką wymieńmy się może jeszcze jakąś inspiracją na koniec, ponieważ to jest temat jeszcze tak, mamy tutaj dwie trenerki Kanbanu, <laughs> więc umówmy się, możemy sobie tutaj gadać, dywagować, wchodzić głębiej w niektóre tematy. Natomiast chciałyśmy przede wszystkim rzucić trochę inspiracji. I Aga, jaka jest taka Twoja jeszcze jedna inspiracja, co byś doradziła, co można doczytać gdzieś, żeby faktycznie zacząć w tym Scrumie może z Kanbanem?
To, to będzie bardzo tendencyjne, ale ja jestem, bo jestem świe-, świeżo trenerką Kanbana i tak potrzeba takiej książki Biblii, więc dla mnie moją książką Biblią, jedyne sto, sto stron, to jest Kanban Pocket Guide i jest napisany przez współtwórców ProKanbana, czyli przez Colleen Johnson, wspaniałą kobietę, przez Pratika i przez Dana Vacantiego, więc to, to polecam całym sercem z przykładami, z historią, skąd się wziął Kanban.
To zdecydowanie tak, ode mnie też, ode mnie też na plusik.
A ty, Marzena?
Natomiast jeszcze coś, co mi przychodzi do głowy, musiałam wyłączyć komputer. Natomiast jeszcze jedna książka, która mi przychodzi do głowy, to jest Applying Scrum with Kanban. To jest znowu napisane przez Andy, Andy Hilesa i to, co jest tutaj najistotniejsze, to jest w ogóle trener Scrum, Scrumorgowy. I on pracując w Scrumie zaczął właśnie dodawać różne praktyki Kanbanu i opisuje tutaj swoje myśli. Jak się przełamywał też, co dodawał, w którym momencie, jak na przykład zrezygnował ze story pointów i stwierdził, że to jest w ogóle głupi, może nie głupi, ale jakby jest ten pomysł źle używany. Więc to też taka krótka, fajna książka do przeczytania, jeżeli ktoś ma ochotę, to jak, to jak najbardziej. No i tak, myślę, że tematu i tak nie wyczerpiemy, umówmy się. <laughs> Natomiast jeżeli wy macie jakikolwiek komentarz w głowie też do tego tematu, to oczywiście komentujcie to na YouTubie, komentujcie to w podcaście. Oprócz tego, jeżeli przychodzi Wam do głowy problem i szukacie takiej krótkiej inspiracji, co można zrobić, jak podejść do tego problemu, to pamiętajcie, że piszecie na maila kontakt małpa zwinny warsztat kropka p l, wrzucajcie swoje pytanie albo wrzucajcie też swoje pytanie, łapiąc mnie na LinkedInie. Bardzo, bardzo chętnie porozmawiamy o tym temacie też, jeżeli tylko jakiś zaproponujecie.
To ja chciałam podziękować Marzenie, a ona jest wstydliwa, a też prowadzi fantastyczne szkolenia i o metrykach, i z ProKanbanu, jak używać Kanbana, jak go w ogóle aplikować w zespołach, więc ja zapraszam do Marzeny na szkolenia.
No, dziękuję, najlepsza reklama. <laughs> A ja Ci dziękuję, Aga, bardzo za to, że miałaś dzisiaj czas i ochotę się spotkać i faktycznie trochę porozmawiać w tym temacie. Także dzięki bardzo i do usłyszenia.
Do usłyszenia.